No co jest, no, Maniula? Gruby, dawaj tu. O, zabij go! O, jesteśmy w nowej lokalizacji, to jest rzeźnik. O nie, czy to znaczy śmierć dla nas? O, piesiu, gagri, gagri. Mamy kluczyk i wejście. U, tutaj więc wchodzimy. Ło, to hell! Kochani, w dzisiejszym filmie z każdym zadaniem będziemy torturować rzeźnika. Więc uważajmy z jego nożem, to może być niezbyt bezpieczne. Ale zobaczmy, jakie mamy pierwsze zadanie. Czyli tak, musimy otworzyć sklep. Nie ma problemu, mam nadzieję, że przyjdą jacyś tutaj fajni panowie. Cyk, otwarte. I teraz wykonamy drugie zadanie, czyli wrzucenie śmieci. Co my mamy pomagać? O fu, nie! Zapomniałem o tym bagnie. Jeden na górę i wrzucamy to. Fu, przesada. No nie mieści się to przecież. Jedno, drugie i... O, śmierdząca to z mojej kuchni hawajska. Uuu. Cyk, pyk, wykonaliśmy zadanie. Zaraz zaatakujemy po raz pierwszy, ale co my tu mamy? O, Teresa! By stać się najlepszym kotem, to trzeba wykonać jakie zadania? Trzeba wykonać zadania, zadania nie są ważne. Ważne jest, o mój Boże! Jaki chód ma! Ciekawe, czy też również ma dobry lot! Wow, prawie przez szybę poleciał! Dobra, trzeba uciekać, trzeba uciekać! E, co ty za oknem zobaczyłeś? Jezuska? Chowamy się, chowamy się. Idzie z kawałkiem mięsa! Miniemy go, miniemy go, miniemy go, miniemy go, miniemy go, miniemy go! O, o, o. Jak on długo jest wkurzony, jak on długo jest wkurzony! O, zaatakował nas! Co jest? Nie mamy szans przecież z tym typem! Nie, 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 nie! O, przyleciało przed nami! No spokój się, przepraszam, nie chciałem! Nie, nie, nie. Czy jesteśmy bezpieczni? Proszę pa... O! Powiem wam szczerze, że się zestresowałem, nie? <laughs> Dobra, ale będą również inne rzeczy. Na przykład testowanie wytrzymałości jego głowy. Ale to zaraz, najpierw musimy wykonać te zadanka. Musimy otworzyć te kiełbachy. O, proszę. Ty grubasie jedyny, co ty żresz? Ja też chcę. Musimy tutaj użyć klucza, tylko ten klucz, gdzie on może być? Halo? Czy to jest klucz? Nie, ale to jest trzy dolary jestem warty! Nie! I wino! Go, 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 go! Jak nie patrzy rzeźnikino! No gdzie jest klucz? Pewnie na górnych półkach. Idziemy na górne. Nie ma, nie ma. A za ladą? Za ladaju? Ale no gdzie mogą być te klucze śmierdzące? No halo, Ryszard! Gdzie są moje klucze, no? Uuu, bogactwo, monety! Dla mnie wszystko biorę, o! Klucz, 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 tak musimy wykonywać zadanie, przecież jest niebezpieczny. No gdzie jest kluczyk? Teraz ci kurwa zrobię kitty kitty patusie jebany. Gdzie masz klucze, szmato? U, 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 o, tu są klucze! No już otwieram! U, mamy mało czasu, przecież on na mnie idzie! O, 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 szybciej, szybciej! I lecisz, pół!
Szybko drugie. Otwieramy wszystkie. I teraz mięso należy do nas. Zwycięstwo, wielka paruwa. Go, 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 go. Mmm, asala smakowitości i rybeczka. Jaki wielki dorschen machen. Gdzie byłeś, kiedy cię nie było? Gdzie byłeś, kiedy cię nie było? Szybko musimy uciekać! Kolejne zadania przecież tam do zrobienia. O, dobra, mamy mało czasu, on jest wściekły i nie możemy czekać na to. Okej, musimy tak. Przenieść stek, przenieść stek! U, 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 na deskę do krojenia. Okej, okej, okej. O, nie, tak blisko było, nie prawie. O, dobra, szybko. Ty grubasie, walony! Dobra, ale cyk, nadaje się. Mamy to, będzie ciachanko. Musimy to pokroić naszym nożem, który zaraz wjedzie w jego cztery litery. Nie mogę się doczekać, a ciu, smakowite. To już zjem sobie i to będzie papite. Go. O, o, jakie dobre, jakie dobre, ja pier... I teraz nadchodzi moment prawdy, którym się pozbywamy naszego rzeźnika. Łocy! I tak, dawaj swoją szyneczkę, gagri, gagri. <laughs> To mi się przyda. Jak nie to, to przeszę. Dobra, to w ten sposób. No dawaj, no, no nie chcę się ciąć znowu, matko jedyna. Masakra! I on żyje. Dobra, ale jakie mamy zadanie teraz? Musimy zrobić kiełbasiara z pociętych rzeczy. Naprawdę wszystko poszło do jedzenia. Dobra, wrzucamy i zrobimy tego sausage kiełbasiana, ale będzie żarta. Cikaracia, cikaracia. Juuu, robi się. Halo? Moja parówka! To za mało! Potrzebuję więcej mocy! Więcej mięcha przede wszystkim. On chyba nie będzie zły, jak mu ukradnę jeszcze jedną kiełbasę. Upu! Dobra, postawione. Bierzemy cyk pyk i ciachamy pół. O, o, o. Dawaj, dawaj, kiełbasiara i spróbujemy może wrzucić tutaj jego i zamienimy rzeźnika na kiełbasę. Chyba że mi się nie uda. Oglądajcie do końca, żeby to zobaczyć. Mmm, berlinki. Tak właśnie się je robi. Dawaj to, dawaj to, moja kiełba. No gdzie jest moja kiełbasa? Za mało dalej. O, o! Wychodzi, mam główkę, widzę główkę, widzowie, widzę. Siostra skalpel, siostra skalpel. To jest najmniejsza parówka na świecie. Znaczy, jest takiego całkiem normalnego wzrostu. Bym powiedział, że ona jest całkiem spora. Próbujemy wsadzić twój łeb tutaj, uwaga. Od tyłu trzeba go zajść i pum! Nie! <laughs> Przesadziliśmy, dobra. Ale tak, próbujemy wsadzić naszego pana do Mielari Hasalala. I wchodzi, i uwaga, i ło! <laughs> <laughs> Let's go! A w sumie teraz mógłbym mm, tą parówkę zrobić. Co jest? Nie udało się! Yy, może paróweczkę, proszę! Jedną taką ładną, śliczną? Daj mi tam to mięcho! O, nie no, zapomniałem! Przecież mamy zadania robić! O nie, o nie, nie, może, może dla ciebie paróweczkę taką ładną? Patrz, jaka śliczna paróweczka jest całkiem wielkiego wzrostu. <laughs> Marcinek, nikt ciebie nie chce. O nie, on chce zrobić ze mnie kiełbasę! I teraz wstawimy naszą gigaparówę. Nazwiemy ją Olbrzym i naszą gigaparówę musimy wstawić tutaj na wystawę. Proszę bardzo, udało się. I kolejną rzecz musimy to jakoś wycenić. Oczywiście na milion złotych. Bierzemy parówaja milion dolarów. Pu. Uhuhu. I trzy, i trzy, i trzy, i trzy, i trzy.
Koma, choinka ma, tak śliczna.
Uuuu. Wejdź na wiatrak, pogrzybiło ich. Muszę znaleźć jakiś przycisk. O co tu chodzi? Czekajcie, jest jakiś sekret prawdopodobnie. To jest to? Jakiś sekretny przycisk. Dlaczego oni mi każą tutaj wszystkiego szukać? Moja zbyt mała głowa się nie nadaje do takich rzeczy. Ale najpierw zobaczymy, czy to może jest tutaj na górze. O, czekajcie! Tu są jakieś sekretne rzeczy. Tam coś jest w tym! Ośmiornica! Co jest? Pewnie ośmiornica będzie używana później, ale teraz... Uuu, co to jest? Jakiś sekretny pokój! What the shit? O, może tutaj znajdziemy jakieś eksperymenty. O, nasza tajna plantacja zioła! Oczywiście chodzi o kocimiętkę. W ogóle o co tu chodzi? Dowalone! Daj łapkę w górę, daj łapkę w górę. Ale to wszystko? Halo? Nie, mamy pineziary. I coś jeszcze! Sekretne przejście! Uuu, mroźnia! Jo, tu mieszka sam mrożon Freeze! Tam przejdziemy później. Musimy zrobić eksperyment na naszym rzeźniku. To będzie rzeźnia! Słyszeliście taki tekst? Dobre to było, nie? Więc my teraz użyjemy coś elektryzującego, kolego, na rzeźniku. Tego jeszcze nie sprawdzaliśmy. Panie rzeźnikara, teraz giniesz i nara, pół! Let's go! Esa z tobą, frajerze! Nie żyje? O nie! Bobby miał zawsze marzenie, żeby być rzeźnikiem, ale umarł. Amen! Wieczny odpoczynek! Nie, zaraz mi będę potrzebować odpoczynek wieczny! I tak muszę znaleźć sekretny przycisk przecież. Gdzie jest ten sekretny przycisk? Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Trzeba użyć mózgu. To wymagające. Nie no widzowie, no gdzie jest ten czerwony przycisk, no? Halo! Tu nie ma, tu. Uhuhuhu, jaki fort! Let's go! Dobra, i coś otworzyliśmy chyba na dole. Jesunia, trzeba zejść na dół i zaraz zaeksperymentujemy. Uuu, ale kulka. O, safe mamy otwarty! Zaraz tutaj weźmiemy naszego pana i na nim eksperymenty jakieś trzeba będzie zrobić. Na przykład owłosionego go zrobimy, zanim pójdziemy tam dalej. O, proszę pana!
Pan tu podejdzie, strzelimy ci taką fryzurę, że heja! Fryzura na friza! Rośniemy, rośniemy, brora, brora rośnie! Wyżej, wyżej, dawaj! <laughs> O nie! O nie! Przewalił się, nie damy rady! Uuu, dobra, chowamy się tutaj. Co to jest? Kurde, to jest ten Se- Security camera z Among Us? Oj, kabelki! Zapomniałem, że mam daltonizm. Okej, zatem zielony do zielonego. Nego, żółty do czerwonego i ten do tego. Dobra, to chyba nie w ten sposób. La la la, wszędzie te kabelki. Teraz włączam ze światełka sri. Ta, ta, ta. No gdzie moje kamery? Halo, co jest? To jest zadanie na inteligencję! Tylko nie to! Uh. Ej, dobra, <laughs> przypadkiem to zrobiłem. osiem osiem zero pięć to jest jakiś escape room. osiem osiem zero pięć to pewnie będzie tutaj. osiem osiem zero zero pięć. Ubierz się wygodnie, dawaj to ściągnij spo... Uuu, ile mięcha, gruba mięso, kochani. I spróbujemy tutaj naszego typa wrzucić. Cyk, pyk. Uhuhuhu. My go tutaj zamrażamy, a wy subskrybujcie ka- Kur... A wy subskrybujcie kanał. Uuu, i jeszcze chwileczkę, no, no co jest, no, Maniula. Gruby, dawaj tu. O, zabiliśmy go! Co jest? Przecięliśmy go na pół!